Czy może pan powiedzieć, że dzięki państwa pracy tam na przykład, nie wiem, czy bądź Kirgistan, bądź Kazachstan stały się, życie obywateli Kazachstanu bądź Kirgistanu stało się chociaż w małym procencie lepsze, czy łatwiejsze, czy nie wiem, przejrzystszy system prawny, czy widzi pan jakieś takie wymierne efekty pracy doradców?
No nie ma takiej prostej zależności, chyba nikt z Państwa, kto funkcjonował w rolach eksperckich, doradczych, nie zetknął się z taką sytuacją, że rezultat jest namacalny i jednoznacznie można przypisać to aktywności doradców, nawet aktywności decydentów nie zawsze, tak? Natomiast jeśli chodzi o tworzenie ram prawnych, potwierdzę to, że rzeczywiście bardzo przyczyniliśmy się. Powiedziałem o wyzwaniach związanych z koniecznością budowania państwa, state building, proszę Państwa. Co to oznaczało? Znaleźć się w państwie, które nie ma kodeksu cywilnego. My funkcjonujemy w warunkach kodeksu cywilnego od czasów napoleońskich, tutaj, w tej części świata, a tam w 93 roku nie ma. Nie ma w Kazachstanie, nie ma w Kirgistanie, jeszcze w 97 nie ma w Tadżykistanie.
Rozumiem.
Więc my robimy to i akurat robimy to, mam wrażenie, co najmniej nie gorzej niż eksperci ze Stanów Zjednoczonych, którzy na miejscu pytają, a gdzie ja jestem, prawda?
Mhm.
Jak Lord Robertson witają na lotnisku w Warszawie, cieszę się, że jestem w Moskwie.
Dobrze.
No.
Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo. I też interesuje mnie doświadczenie i pogląd kolejnego uczestnika naszej debaty, to znaczy profesora Lasocika, który też bywał w tych krajach jako ekspert i jak z kolei pan ocenia w ogóle, po pierwsze, no jakby chciałabym jednak, żeby pan się tak też odniósł do kwestii Blaira i Kwaśniewskiego, ale w ogóle tak samo interesuje mnie pana opinia o tym, jak się współpracuje z tamtejszymi rządami, jaka w ogóle może być rola ekspertów no nie tylko w poprawianiu samopoczucia rządzących, ale też w polepszaniu życia obywateli tych państw.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Proszę Państwa, pytanie, które zostało postawione w tym panelu i pytanie, które pani doktor stawia, to jest pytanie o fundamenty, o fundamentalne rozstrzygnięcia. Natomiast po tym, jak Igrzyska Olimpijskie zostały zorganizowane w Chinach, już wiemy i nie mamy wątpliwości, że świat jest postmodernistyczny. Tu już nie ma co się oszukiwać. No jesteśmy cywilizacją zakłamaną i trzeba w to konsekwentnie brnąć. I ten dylemat jest takim dylematem, który ja bym nazwał dylematem, czy myć ręce, czy nogi. No, W miarę możliwości jedno i drugie, ale, bo to jest pytanie, czy robić z nimi biznes, czy walczyć z nimi o prawa człowieka. No, dobrze by było robić z nimi biznes i tak myć te ręce i nogi, żeby sobie nie uszkodzić skóry, no, czyli żeby coś osiągać, żeby jakieś efekty tej roboty były. Każdy z nas tego dylematu doświadcza, jeśli mieszkamy na osiedlu albo w bloku i mamy sąsiada, który albo nie sprząta, albo smrodzi, albo nie dba o swoje obejście i w którymś momencie, jeśli społeczność lokalna ma odrobinę instynktu samozachowawczego, to się skrzykuje i mówi, trzeba zacząć z nim negocjować, no bo słuchajcie, tak nie może być, bo goście do nas przychodzą, a tu śmierdzi. Więc jakieś negocjacje się rozpoczynają. To jest właśnie ta kluczowa rzecz, rozumienie.
Ale czy u nas rzeczywiście śmierdzi od tego, że tam się dzieje coś złego?
Nie, ja mówię, to jest oczywiście porównanie pewnie kulawe, jak wszystkie tego typu porównania, czy też alegorie ukute na potrzeby takiego panelu. Natomiast przeszkadza nam to z punktu widzenia wartości, o których mówili obydwaj paneliści, czyli wartości demokratycznych, prawa człowieka, zasady rządów prawa, respekt dla jednostki, demokratyczne państwo prawne, no więc czy nawet wartości humanitarne. Jeżeli chcemy, żebyśmy w miarę możliwości wszyscy na podobnym poziomie żyli, to my możemy umówić się co do tego, że podejmiemy próbę i to właśnie tak powinno być to zorganizowane, że to społeczność niejako daje mandat temu, który rozpoczyna pracę z tym, który, oczywiście on może powiedzieć, ja tej roboty waszej nie chcę, idźcie sobie do diabła, ale z drugiej strony sąsiedzi mają tyle różnych instrumentów nacisku, że na przykład dziecka mu nie podwiozą do szkoły i on musi się z tym liczyć. I społeczność międzynarodowa ma wiele tego typu instrumentów nacisku i nie można jednoznacznie stawiać tego pytania. Ja jestem przeciwny temu, żeby się tak panowie byli premierzy czy prezydenci w ten sposób sprzedawali. Jestem absolutnie temu przeciwny, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że trzeba tam pracować, bo sam pracowałem pomagałem rządowi Tadżykistanu napisać bardzo ważny raport na temat przestrzegania zakazu tortur w tym kraju, ponieważ oni byli spóźnieni do ONZ-u przez wiele lat. No i to była orka na ugorze, ale to może o tym trochę później, bo rozumiem, na razie jesteśmy w takich kwestiach bardzo ogólnych. Dziękuję.
Znaczy pani zapytała, czy im się tam żyje lepiej po tym doradztwie. No odpowiedź jest różna, rozmaicie w rozmaitych krajach, na ile to pomogło, na ile nie, no ale pewne rzeczy jednak jakoś tam zostają po tych doradcach zagranicznych. Raz zostaje jakaś alternatywa, że może być inny system, i mówię choćby o sprawach gospodarczych. Oni tam często patrzą na tych doradców no trochę jak na jakichś bogów, którzy wszystko wiedzą, którzy reprezentują jakiś ten dobry świat, że w ekonomii słuchają ich jak wyroczni, co oni tam w tej sprawie mają do powiedzenia.
Ale oni, to znaczy pan w tej chwili mówi o opinii publicznej czy o urzędnikach?
No, urzędnicy, dziennikarze, studenci, no, trochę tam my z zachodu są ciekawi, prawda, ale jednocześnie Obdarzają olbrzymim kredytem zaufania, może do jakiegoś czasu, może z czasem. To jest jakiś. Drugi skutek jest jednak taki, że jednak we wszystkich tych krajach no, skala wolności gospodarczych się niewątpliwie powiększyła. No to oczywiście jest korupcja, ale skala prywatyzacji, skala własnego działania i jak się ktoś nie wychyla politycznie, może musi płacić i opłacać się, nie wiem, jakimś miejscowym władzom, bo to wielka skala tej korupcji, ale tym niemniej to są już daleko większe wolności niż były w komunizmie. To się nie da porównać, prawda, tej skali wolności gospodarczej, która tam jest teraz, nawet zdeformowanej, w porównaniu z tym, co się działo w komunizmie, gdzie wszystko było państwowe i w ogóle swobodnej działalności nie było, tylko się kradło w państwowych zakładach. To była swobodna działalność gospodarcza, prawda, wynosiło się. To się nawet nie nazywało kradzież. Wreszcie trzecia rzecz to jednak powstają tam pewne elity, które same zaczynają rozumieć. No, może Ukraina tu nie jest dobrym przykładem, bo to jest kraj no, jakoś blisko bardzo Zachodowi, ale w tej chwili liczba ekonomistów na Ukrainie, którzy rozumieją, jak działa gospodarka rynkowa, jak ona funkcjonuje, jest bez porównania większa niż była w Polsce, jak myśmy zaczynali w 1989 roku. Problem jest, że u nas było to szczęście, że oni się znaleźli przy władzy i mogli robić te reformy. Natomiast tam akurat oni nie są przy władzy, czy jest jakiś wyścig, demokracja stworzyła pewien wyścig populizmów. No, politycy chcą się przypodobać ludziom, ludzie są ekonomicznie słabo przygotowani.
No tak, ale to jest przypadek Ukrainy, gdzie jednak są wybory, które nie wiadomo kto wygra i tak dalej.
W związku z czym jest licytacja na populizmy w programach gospodarczych, ale na przykład no, w Gruzji w końcu to się jakoś znudziło i poszli w odwrotnym kierunku na taką radykalną absolutnie reformę rynkową, wszystko sprywatyzowali, co się tylko dało. Taka próba była podjęta w Kirgistanie na początku transformacji. To był kraj najbardziej zaawansowany w jakimś momencie w reformach gospodarczych. Nie udźwignęli jakoś tego. Jednak
No właśnie, mimo doradców.
współczesny rynek wymaga tylu instytucji, pewnej kultury prawnej i tak dalej, że jak się zaczęło to wszystko załamywać od strony właśnie politycznej, funkcjonowania, chociaż poszli z reformami na początku bardzo radykalnie. Także coś tam zostaje z tego wszystkiego.
No ale właśnie, czy to jest pytanie, czy poszli z reformami bardzo radykalnie, a mimo to do momentu tulipanowej rewolucji i również nawet po tej rewolucji, znaczy czy da się te rzeczy oddzielić? No, czy w momencie, kiedy nie ma prawdziwej demokracji, to czy w ogóle jakiekolwiek rozmowy o doradztwie, poprawianiu systemu prawnego, pisaniu kodeksu cywilnego, wprowadzaniu wolności gospodarczej w ogóle mają sens? Bo moim zdaniem, może tutaj swoje zdanie za bardzo wyrażam, ale wszelka naprawa, która jednocześnie nie towarzyszą jej uczciwe, konkurencyjne wybory, jest po prostu taką no, kwiatkiem do kożucha.
To znaczy chyba to zbyt kategoryczne stwierdzenie i zupełnie nieuwzględniające kontekstu kulturowego tego regionu i wielu innych regionów na świecie.
Nie wiem, czy panowie się ze mną zgodzą, czy nie.
Jeśli się tam funkcjonowało w tych krajach i wchodziło się głębiej w tkankę życia społecznego, to można się było znakomicie przekonać, że instytucja starszyzny, na przykład w Tadżykistanie tego doświadczyłem, ma więcej z demokratyzmu niż jakiekolwiek instytucje powołane według zasad, które my uważamy za demokratyczne. I jeszcze w dodatku, jeśli chodzi o autorytet, jeśli chodzi o skuteczność, tak? Mimo że tam nie ma procedury wyborczej, elementem, członkiem starszyzny staje się z racji wieku, tak? Czyli zdecydowanie opowiadam się przeciwko tego rodzaju traktowaniu, że demokracja jest tylko wtedy, kiedy procedury wyborcze są uwzględniane. Proszę zauważyć konsekwencje wiosny arabskiej i ostatnie 2 lata, co się dzieje w świecie arabskim. Czy jesteśmy dużo szczęśliwsi i tamtejsi ludzie są dużo szczęśliwsi z powodu tego, że zostały obalone reżimy. Ale jak przywołujemy przykłady Kazachstanu i Kirgistanu, to można się było wręcz przyglądać temu jak w laboratorium. I było to robione przez badaczy, tak? Rzeczywiście Kirgistan epoki prezydenta Askara Akajewa, wczesnego Akajewa, powiedzmy do 96-7 roku, był nawet nazywany Szwajcarią Azji Środkowej.
Kompletnie na wyrost.
Bo oczywiście, że na wyrost, jak się okazało, tak? I teraz proszę zauważyć, tamtejsi ludzie naprawdę nie są ani troszkę mniej mądrzy niż ludzie stąd. Tylko no, proszę zauważyć, mieliśmy do czynienia w przypadku Kirgistanu z prezydentem, który nie miał prawie nic wspólnego z nomenklaturą komunistyczną.
Nie, ja wiem i dlatego uważam, że należy im się to samo, co nam w związku z tym.
Jedyny taki przykład w regionie, tak? Askar Akajew, profesor fizyki z prawdziwego zdarzenia w okresie Związku Sowieckiego. Został dosyć przypadkowo wybrany na stanowisko prezydenta, rezultat kompromisu pomiędzy klanami kirgiskimi. W przypadku Nazarbajewa, jak doskonale wiemy, to był ostatni pierwszy sekretarz Komunistycznej Partii Kazachstanu. I może nas to oburzać. My mamy swoje problemy z tak zwaną grubą linią czy grubą krechą, jak niektórzy mówią, i są to zrozumiałe problemy. Zarzuca się, że się nie zdołaliśmy rozliczyć, w szczególności nasz pierwszy niekomunistyczny rząd nie rozliczył się z przeszłością dzięki tej linii. Ale mieliśmy jakąś sytuację wyboru i został osiągnięty pewien kompromis. W Kazachstanie nie było w ogóle sytuacji wyboru. Tam nie było alternatywnych elit. Jeśli ktokolwiek mógł przeprowadzić te kraje przez niezwykle skomplikowany proces transformacji i ten proces budowania państwowości i zresztą budowania również narodów tak czy inaczej pojmowanych, to mogły to zrobić tylko istniejące elity, a te to były nawet nie postkomunistyczne, tylko tylko co komunistyczne. Tak? W związku z tym No, wchodziły w tę rzeczywistość na zasadzie kontynuacji, a niezwykle istotna, aktywna rola przypadała w tym dziele państwom dopiero się tworzącym.
Dobrze, dziękuję. Pozwolimy teraz profesorowi Lasocikowi na ripostę.
Bardzo dziękuję. Mikrofon jest przedmiotem pożądania na takich panelach. Ten element kultury, argument kultury jest bardzo niebezpieczny. To trzeba bardzo delikatnie używać tego argumentu. Mam takie doświadczenie, rozmawiam na innym kontynencie z więźniem, pytam go, proszę pana, czy pan był tutaj w tym więzieniu źle traktowany? Nie, nie, bardzo dobrze. A czy kiedyś zdarzyło się, że pan był bity? A to tak, to co drugi dzień. Dla niego to jest naturalne traktowanie. On bywał bity, jest bity i będzie bity. W związku z tym gadanie z nim, czy on jest źle traktowany, jest po prostu rozmawianiem o zupełnie innym kontekście kulturowym.
Ale czy w związku z tym musimy pozwolić, żeby był bity nadal?
Właśnie nie, właśnie nie. Właśnie on nie może być bity i dlatego używanie tego argumentu pod tytułem, no tak, ale on w zasadzie jest do tego przyzwyczajony, inna kultura, inne klany, inne potrzeby. No nie można tak. W Ameryce Południowej więzienia są zorganizowane, jak są zorganizowane. Oglądaliście Państwo filmy na ten temat i tam rządowi nie można wytłumaczyć. Tam jak więzień wchodzi do więzienia, staje się niewolnikiem kryminału, a nie państwa. A każdy więzień jest niewolnikiem państwa i państwo za niego odpowiada, a nie zorganizowana przestępczość, która bierze go w tryby niewolniczej pracy i on jest wykorzystywany przez cały wyrok, właściwie bardzo często nawet czasowo nieokreślony. Jedna uwaga do tej wypowiedzi pana posła Święcickiego. Mianowicie z Gierkiem Europa zrobiła bardzo sprytny zabieg i to wszyscy doskonale wiemy. Powiedzieli mu Francuzi: Eduardo, my tam tobie damy te pieniądze, tylko ty musisz troszeczkę poluzować. I moim zdaniem Kwaśniewski, Blair i tego typu faceci, jadąc do Kazachstanu, powinni powiedzieć: słuchaj stary, my tu się z tobą będziemy przyjaźnili, my będziemy przy tobie stawali, będziemy się fotografowali razem, ale będziemy oprócz tego jeździli po twoim kraju i rozmawiali z ludźmi. Będziemy jeździli, pomagali zakładać organizacje, będziemy mówili, co to są organizacje pozarządowe, będziemy się z mediami spotykali. Taki jest deal. Natomiast jeżeli ci panowie biorą tylko pieniądze i wracają tutaj i grają rolę demokratów, to to mi się nie podoba.
Panie pośle, pan też chciał ripostować.
Ja bym jeszcze tak powiedział, że pani tu kładzie wielki nacisk na konkurencję o władzę polityczną. Rzeczywiście w tych dyktaturach tego nie mamy, ale co jest poza tym w tej dyktaturze, to już może być rozmaicie. No, na przykład wolności religijne, wolności gospodarcze, o których tu mówiliśmy.
Których też nie ma.
No, ale jest...
Wolności religijnych nie ma tam.
No,
Nie ma.
Znaczy ja bym powiedział, wszystko jest to troszkę tutaj relatywne. Jak porównamy to z wolnościami u nas, to może nie jest aż tak, a jak porównamy to z wolnościami, jakie były za komunizmu, to w ogóle nie ma porównania, <laughs> prawda? W komunizmie była jednak pewna ideologia, która zwalczała wszystko, co się dało. Tutaj jest tylko ochrona własnej władzy. Ja powiem Państwu nawet kiedyś, że ja jak patrząc, jeżdżąc po tych krajach, czasami się zastanawiam nad czymś takim, w jakim to kierunku zmierza Maroko. Mianowicie w Maroku no też jest władza, nie wiem, to jest nie prezydent, to jest król, prawda? Maroko jest król, mamy króla. Mamy króla, który pełnił również absolutną władzę i dominację nad aparatem i sądowniczym, i wykonawczym, i parlamentem, ale stopniowo tam posuwa się demokracja i już się mówi, że właściwie to Maroko to powinno stać się takim królestwem parlamentarnym jak Wielka Brytania, prawda, że król ma zapewnione dziedziczenie tronu, ma zapewnione swoje przywileje, swoją rolę, swoje funkcje, ale poza tym działa system demokratyczny, parlament się wybiera, rząd się powołuje zgodnie z większością, jak to się stało ostatnio, po tej rewolucji w innych krajach arabskich, w Maroku było stosunkowo spokojnie i mamy rząd wybrany na podstawie większości parlamentarnej i wybory, stosunkowo demokratyczne wybory. Także on w tym kierunku zmienia. I ja się zastanawiam, czy w tych wszystkich Kazachstanach i innych krajach tutaj w centralnej Azji, czy być może nie trzeba by stworzyć instytucji jakiegoś, nie wiem, głównego akima czy króla, któremu by dano pewne tamten 1% na utrzymanie dworu i rozmaite inne funkcje i przywileje i to, a poza tym niech oni puszczą resztę na mechanizm demokratyczny, praw człowieka, swobód, czy to nie byłoby dla nich zdrowsze na przyszłość. Monarchie konstytucyjne pozakładać w Kazachstanie, w Azerbejdżanie widzę ten sam problem, zapewne w Kirgistanie, w Tadżykistanie.
No teraz tam są monarchie niekonstytucyjne <laughs> w pewnym sensie,
No nie wiem, rzucam taką myśl, tak.
Ja potraktuję to jako żart, tak, panie pośle, to co pan teraz mówi.
no.
Mieliśmy coś takiego, mieliśmy akurat w regionie, bo jeszcze nie wspomnieliśmy, skoro mówimy o prawie tła, że z Nazarbajewem, który dzisiaj jest tutaj przedmiotem naszej wspólnej, jak się okazuje, dosyć surowej oceny i w pewnej mierze zasłużeniem surowej, to trochę jest jak z Michaiłem Chodorkowskim. Jeśli bym państwa zapytał, czy rzeczywiście Michaił Chodorkowski był spośród oligarchów rosyjskich największym aferzystą, przestępcą i łamał nagminnie prawo, odpowiedź na takie pytanie będzie, że wprost przeciwnie. Tylko zdradził trochę inne ambicje niż biznesowe i za to zapłacił kolonią karną i płaci nadal. Tak? To samo w regionie Azji Centralnej. Przecież wystarczy zestawić Nursultana Nazarbajewa z prezydentem sąsiedniego Uzbekistanu, czyli z Ismailem Karimowem. No proszę państwa, tam się dzieją straszne rzeczy, tak?
Ale Karimow nie ma tyle pieniędzy, żeby płacić doradcom, ponieważ wymyślił sobie inny model gospodarczy.
Proszę jak komuś jeszcze mało wrażeń, to niech przyjrzy się najnowszej historii Turkmenistanu. Akurat troszeczkę sytuacja zelżała, nieznacznie po śmierci Saparmurada Nijazowa w 2006 roku, ale przed 2006 rokiem mieliśmy tam, panie pośle, wszystko naraz. I monarchię, Dożywotnią, tak, i system totalitarny, i jeszcze z elementami właśnie religijnymi, bo ubóstwienie
Nie, ale to nie jest tak, że ja mówię, że Nazarbajew jest najgorszy.
Turkmenbaszy. Nie, nie, więc dlaczego, proszę Państwa, przyglądamy się Kazachstanowi? Bo to państwo zasługuje na to, aby mu się przyjrzeć. Jeśli chodzi o arenę międzynarodową, jest to państwo, które wykazuje się stosunkowo, powiedziałbym, wzmożoną aktywnością, jeśli na przykład chodzi o przeciwdziałanie proliferacji broni jądrowej. Jest to państwo, które gościło w ostatnim okresie szczyt, szóstkę negocjującą sprawę powstrzymania irańskiego programu zbrojeniowego w zakresie broni nuklearnej. Jest to państwo, które obok Ukrainy i Białorusi dobrowolnie wyrzekło się posiadania arsenału jądrowego, który znajdował się na terytorium Kazachstanu do 1994 roku i spokojnie ówczesny prezydent Nursultan Nazarbajew mógł przedłużyć okres przynajmniej szantażowania społeczności międzynarodowej, mógł uzyskać wyższą cenę za wyrzeczenie się arsenału jądrowego. Wyrzekł się, nie szantażował, więc proszę, proponuję to docenić. Kazachstan to jest państwo, które w warunkach kryzysu rośnie, którego gospodarka w warunkach kryzysu rośnie, a przed kryzysem było to pod względem tempa wzrostu gospodarczego w dekadzie lat 2000-2008 drugie państwo na świecie, po Katarze, który nie jest typowym przykładem, tak? A więc
Ale zawsze można się, znaczy, bo to jest takie, mi się wydaje, taki typ rozumowania jak o, za PRL-u wprowadzono edukację dzieci wiejskich i mamy tyle wykształconych ludzi i tak dalej. Ale gdyby tego PRL-u nie było, to być może, że jeszcze więcej dzieci wiejskich by się wykształciło. No i na tej samej zasadzie, czy nie jest przypadkiem tak, że gdyby był inny system w Azji Środkowej i nawet w tym wybijającym się na tle regionu Kazachstanie, to być może sytuacja obywateli Kazachstanu byłaby jeszcze lepsza.
nie wiem,
Może nie mieliby stolicy z dwoma złotymi baszniami i błyszczących wieżowców, ale na przykład jak wyjechałoby się 10 kilometrów za stolicę jedną czy drugą, to może byłyby nie lepianki, tylko lepsze drogi, lepsze ludziom by się po prostu lepiej żyło. Nie wiem, znaczy to jest pytanie moje w tej chwili, to nie jest tak, że ja znam odpowiedź. Ale skąd my możemy wiedzieć, że gdyby ten system był bardziej demokratyczny, mniej skorumpowany, to czy jeszcze by nie było lepiej?
Pośrednio odpowiadam na to pytanie, spróbuję odpowiedzieć bardzo króciusieńko. To, że tutaj dyskutujemy ten problem, to pewnie dlatego, że czujemy jakieś zobowiązanie, że musimy coś zrobić. Pytanie teraz takie, wobec kogo czujemy to zobowiązanie? Wobec Nazarbajewa? Wobec państwa? Czy wobec ludzi, którzy tam mieszkają? Ja bym ryzykował, że to ostatnie. Znaczy czujemy jakieś bratnie Sympatyczne relacje z tymi ludźmi, którzy tam żyją. Jeśli chcemy, żeby tam się coś zmieniło, to nie dlatego, żeby to państwo było lepsze, bo to pewnie nas mniej interesuje, ale żeby ludzie byli traktowani tak, jak my byliśmy, jak my jesteśmy traktowani, jak sobie to wydeptaliśmy. I dlatego uważam, że obligacje czy też zobowiązania społeczności międzynarodowej, oczywiście tak jak mówi pan doktor, no trzeba to realnie oceniać, natomiast cały czas trzeba powiedzieć, że to nie jest to, co nas zadowala. My chcemy więcej, ponieważ bardzo lubimy jego ludzi, lubimy twoich ludzi i bardzo się o nich troszczymy. Uważam, że zobowiązania społeczności międzynarodowej są dwa. Po pierwsze, stara strategia w socjologii omawiana na pierwszych czy dwóch zajęciach, na drugich zajęciach z socjologii, eliminowanie potencjalnych opozycji. Trzeba tak manipulować takimi dyktatorami, żeby umiejętnie eliminować potencjalną opozycję, również mentalną po ich stronie. I drugi obowiązek, jaki mamy, bardzo króciutko, znaleźć takie obszary, które przez nich będą traktowane jak neutralne, w miarę neutralne, gdzie będzie można wprowadzać problematykę praw człowieka. Takim obszarem pro domo sua jest obszar, którym od wielu lat się zajmuję, to jest problematyka handlu ludźmi i pracy przymusowej. W zasadzie można powiedzieć, że to jest bardzo neutralne z politycznego punktu widzenia, bo to jest troska o ludzi, którzy albo są handlowani, albo są wykorzystywani. Gorzej, jeśli są wykorzystywani przez państwo. No to wtedy się to robi polityczna kwestia.